Siemaneczko, z tej strony Miki i witajcie w kolejnym odcinku właśnie z Farming Simulator siedemnaście na naszej realnej serii. W tle będzie mi towarzyszył dzisiaj Kaziu
No cześć.
yy, oraz Mati Here.
Ja witam.
Yy, Mati Here to ogólnie, bo on tam Here, Koki Hasze, takie duperele yy, i tak dalej. Więc tak, na początku dzisiaj przedstawię wam taki szybki plan odcinka. Nie do tego weszłem. Plan odcinka, co się będzie działo, co będziemy robili i mniej więcej jakie tematy poruszymy. Kurwa mać. Jeszcze raz. No, teraz pasuje. Yy, ponieważ yy, tematy poruszymy dość ciekawe, więc jeżeli cię yy, tam interesują takie dosyć poważniejsze tematy, to zapraszam cię tutaj na odcinek, bo dowiesz się wielu interesujących cię rzeczy, których yy, potem wykorzystasz do tego, żeby na przykład nie pisać bezsensownych komentarzy pod filmem, więc yy, polecam sobie zostać i obejrzeć dalej. A jeżeli ktoś przyszedł i szuka dużej beki, to zapraszam w opis do Luftiego na ostatni odcinek, bo tam naprawdę tam się działy gwałty ostre, nie panowie? Na, na ostatnim odcinku.
No, nie wiem.
A jeżeli ty się zobaczyć...
Nie było mnie.
No jak ci nie było? No co, coś po plonie.
Byłem?
No co siałeś ten...
To byłeś.
A byłem!
Kaziu. No.
Dobra, zarąbałem się w akcji, przepraszam.
Tak, a jeżeli szukacie dużych, dużych maszyn na trzy New Hollandy, największe Celixy, zapraszam do Kazia, też są linki w opisie.
<laughs> To było.
Yy, więc tak, pokrótce, my w dzisiejszym odcinku puścimy sobie pracownika, który będzie nam kosił rzepak. Yy, tak?
Miki, tam pięć.
Co?
Pięć New Hollandów później jeździło.
Dobra, przepraszam, pięć New Hollandów. Puścimy sobie pracownika yy, i w międzyczasie będziemy go ogarniać, a my musimy się iść zająć w tym odcinku zupełnie misjami, yy, żeby trochę zarobić po prostu sobie hajsu, a w tym czasie jak pracownik nie, to my sobie możemy jakąś misję wykonać i myślę, że zaczniemy sobie tu od, od szóstki, bo tu była chyba jakaś ciekawa misja, tak? Nie była ciekawa misja, czy była ciekawa misja? Nie było ciekawej misji. Albo zresztą będziemy robić ten, no zobaczymy, oprócz sobie zrobimy takim oto zestawem. A mianowicie dzisiaj poruszymy temat, yy, który już był poruszany nieraz i pewnie jeszcze nieraz będzie. Yy, tak, ale mam chociaż takie wrażenie yy, i nie mam potem do siebie żalu, że właśnie takiego czegoś nie zrobiłem, yy, więc staram się, jak wiecie, zawsze mniej więcej z wami być na bieżąco, informować was, co tam się dzieje na tych kanałach i tak dalej, i tak dalej.
Nieraz będzie, no.
Więc yy, dzisiaj poruszymy temat, który mnie w sumie ostatnio yy, pewien widz do tego wręcz, no może nie, nie zmusił, bo żeby to zabrzmiało, po prostu zainspirował, po czym jak wszedł ze mną po prostu w ostrą wymianę zdań, yy, że tak to nazwę, chociaż no, nie była to kłótnia, broń Boże, tylko po prostu wymieniliśmy swoje zdania i tak, i dowiedziałem się wielu ciekawych rzeczy, więc tak, yy, po pierwsze, ogólnie dowiedziałem się, że znowu kradnę, no bo jakby inaczej, dowiedziałem się, że, że w ogóle po pierwsze ukradłem nazwę Bolkowi kanału, więc ciekawa sprawa, bo nie przypominam sobie takiej sprawy, żeby takie miejsce w ogóle miało sytuację.
Wymiana zdań. Ale że co, ukradłeś?
<laughs> Boże. Że ukradłem Bolkowi nazwę kanału, w sensie, że Games, nie? Że, że on miał to pierwszy.
No, no właśnie, ja, ja to...
Ojebany kradziej.
No właśnie, tak, ja...
Co ja z tobą tu robię, człowieku?
<laughs> Właśnie mówię, nie? Ja bo złodziej jestem, no o ile pamiętam, to jeszcze pamiętam, jak Bolek się mnie pytał, czy może dać Games w niku, więc no kolego, jeżeli to oglądasz, co napisałeś, no to niestety, no twoje informacje są nie do końca zbieżne. Ale ogólnie posłuchaj, Kaziu, dalej, bo ten build był bardzo ogarnięty oczywiście. Stwierdził też, że ukradłem y, właśnie y, od Bolka serię z jednostki. Y, no, powrót do przeszłości, tak, z jednostki.
Jedenastki? No, a, no, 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 było coś.
Powrót do przyszłości miałem dużo wcześniej, serię z jednostki, yy, a potem przestałem ją kontynuować z jednego prostego powodu, że jakbym ją kontynuował tą serię z jednostki, to po prostu miałbym tyle hejtów i komentarzy, że, że jestem złodziejem serii, że po prostu serii dalej nie, nie było kontynuowanej, tak? Bo jak wiecie, nawet była potem seria polska z, z polskiej, no, z jednostki, z polskich modów, yy, bodajże grałem z Partinsem, jak się nie mylę, więc była taka seria, ale zaprzestałem jej właśnie, żeby potem po prostu nie mieć większych jakichś problemów przez to, no bo no po co komu jakieś tam yy, hejty bezpodstawne, nie? Więc mówię, dobra.
Dokładnie.
Yy, ale co jeszcze, yy, co chcieliśmy poruszyć jeszcze takiego ważnego, tutaj muszę jeszcze dodać od razu na początku, że yy, poczekaj, czekaj, czekaj, bo mia miałem taką fajną jeszcze odnośnie serii też, bo yy, ogólnie tak, mamy zamiar z chłopakami wprowadzić niebawem też nową serię, na której będziemy właśnie sobie grać i nagrywać każdy ze swojej perspektywy, więc już też właśnie czekamy yy, na to, że ukradniemy ukradniemy serię, no bo przecież jakby inaczej, bo my zawsze kradniemy, Kaziu.
Odnośnie serii.
Ja się przyzwyczaiłem, już tyle razy mnie ta policja w kajdanki skuwała się, że nakrył, że matko bosko, nie? Że matko bosko.
Człowieku, normalnie.
Ale o właśnie, poczekaj, bo mi się przypomniała, przypomniała mi się akcja jeszcze właśnie z tym pewnym człowiekiem, który zaczął mi tak pisać. Yy, właśnie dowiedziałem się też, że nawet kradnę tytuły. No i zacytował tutaj mi kolega, że ukradłem tytuł pod tytułem yy, Buraki na wielką skalę. No po czym jak weszłem na mój kanał, ja zobaczyłem, ja nawet takiego tytułu nie miałem nigdy, nie? <laughs> Ale, ale już ukradłem, nie? Więc no, to było najlepsze, że nawet kradnę tytuły.
A to nie było u mnie?
Nie, Kaziu, no, to u ciebie może była taka akcja, ale typek mi napisał w komentarzu, że nawet kradnę tytuły i zacytował mi, że buraki na większą skalę, coś w tym stylu, nie?
No właśnie, u mnie.
A ja tak nawet...
Ale u mnie były, a u nich dopiero była po tygodniu.
Tak? No tak, Kaziu, ale to i tak ukradłeś, ale to nieważne.
A, no dobra, okej.
Ale po, właśnie ja tak, wiesz co, ja tak mówię, kurde, o co mu chodzi, jakie buraki, nie? I tak mówię, weszłem na kanał, mówię, ja buraku nawet nie nagrywałem na, na tym farmingu, nie? Na taką większą skalę w sensie. No i tak wchodzę, patrzę, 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 no kurwa, no ziemniaki, wszystko, buraków nie ma, nie? O co mu chodzi, nie? No i piszę, że...
A były raz buraki, ale to...
Ale to nie było na wielką skalę, to po prostu bawiliśmy się na dwa sprzęty, które nie były jakiejś pokazny, pokaźnych wielkości, więc yy, no nawet tam nie było w tytule, że to jakaś większa skala jest, więc no...
Mm, te dwa zestawy, no.
Nie, nie traktowałem tego w ten sposób.
No, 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 no wiadomo, no tak, ale no dobra, ukradł, nieważne, ukradłeś.
Tak, ukradłem. Yy, więc nawet takiej akcji nie było, a pewien pan właśnie stwierdził, że, że, że ukradłem, więc <laughs> to jest ciekawe. Yy, no ale dobrze się dowiedzieć takich rzeczy, że nawet nie ma takich filmów się, a i tak się kradnie yy, filmy, których nawet na kanale nie ma, <laughs> więc to jest, to, to, to jest ciekawe. Yy, I ogólnie, poczekaj, czekaj, czekaj.
Mm, co jeszcze takiego to ciekawego miałem poruszyć, bo jeszcze miałem jakiś temat ym, taki do poruszenia, że a, głównie pytacie mnie, czemu cały czas nie nagrywam właśnie tam z chłopakami, yy, z Adamem, z Brączkiem i tak dalej. No, no, cały czas mnie trochę to pytanie śmieszy, ponieważ tyle razy co ja o tym mówiłem, nawet nagrywałem filmy i tak dalej, tyle razy w komentarzach pisałem, a i tak ludzie tego nie potrafią pojąć, nie? Mnie się mnie to rozpieprza. I zawsze mnie to rozwala, że zawsze każdy pisze do mnie, a na przykład nie mógłby iść i napisać właśnie do nich, się spytać, żeby oni coś powiedzieli, tylko zawsze muszę ja to mówić, nie?
Nie, bo słuchaj, nawet jak oni tam napiszą, to oni nie odpiszą.
A to, to już nie wnikam, to nie moja sprawa, ale po prostu mówię, że ludzie, zastanówcie się najpierw, yy, że może wypa- wypadałoby też spytać drugiej strony, czemu na przykład nie nagrywamy razem i tak dalej, bo, bo po prostu mi się już znudziło to odpisywanie i nagrywanie tych filmów na ten temat, ale po prostu uważam, że muszę na ten temat nagrywać z racji tego, żeby potem nie wychodziły głupie pomówienia, które i tak wychodzą, że między innymi jesteśmy pokłóceni, że, że poszło o pieniądze, czy o czymś stylu, bo dowiedziałem się takich rzeczy, nie?
Bo nieraz tak już miałem.
Ostatnio się dowiedziałem właśnie, że o pieniądze się pokłóciliśmy, nie? Ciekawa sprawa w sumie, naprawdę ciekawa sprawa. Yy, ale no, no właśnie mówię, więc potem właśnie przez takie głupoty, które ludzie piszą w komentarzach, yy, wychodzą takie głupie pomówienia, które nie mają w ogóle w sobie nic prawdy, a najgorsze jest to, że potem ludzie to powtarzają i przepisują dalej te głupoty, więc to się rozszerza na większą skalę. Dlatego właśnie uważam, że akurat na ten temat powinno się trochę mówić, z racji tego, że właśnie potem takie sytuacje głupie nie wychodziły. Nieprawdaż, Kaziu?
I, i tak tak będzie, że... No.
Tak, tak, ale chociaż jestem i tak troszeczkę taki, no powiedzmy, że mam taką nadzieję inaczej, że yy, chociaż jak ten odcinek obejrzy załóżmy nawet dziesięć osób, to chociaż te dziesięć osób będzie wiedziało, że, że tak się nie robi i, i ten, i zawsze dziesięć osób będzie jak najbardziej uświadomione, a to, że przyjdzie sto kolejnych i będzie się pytało, to już niestety, no trudno się mówi, ale chociaż dziesięć osób będzie wiedziało, o co chodzi.
Już, no.
A jeżeli ktoś chce się dowiedzieć, czemu tak naprawdę nie nagrywamy i tak dalej, to zapraszam na kanał, był tam odcinek dokładnie o tym. Wszystko było opowiedziane, jak się nie mylę, bo nawet chyba dwa albo trzy odcinki, więc naprawdę to nie jest tak ciężko wejść na kanał, przejrzeć parę filmów wstecz, parę miesięcy w sumie <laughs> wstecz, yy, i, i poczytać, i jak kogoś to bardzo interesuje, to po prostu wejść i to obejrzeć, bo, bo naprawdę głupie jest pytanie się yy, pod każdym odcinkiem po sto komentarzy, czemu, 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 o Jezu, o Jezu, o Jezu.
No. Ale łatwiej by było, żebyście ludzie, na przykład jeżeli już macie zamiar zadać jakieś pytanie. Yy, ja też dostaję różne pytania i często się powtarza po dziesięć tych samych pytań. Ja odpowiadam na nas- i po tym samym filmem co odpowiada się i są znowu te same pytania, więc jeżeli chcecie, żeby po prostu Miki odpowiadał na wasze pytania, no to przejrzyjcie te komentarze. Dużo ich tam nie ma, bo ich około pięćdziesięciu, stu.
Bo tak jesteś koło tego przeważnie.
No tak, no, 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 no to chodzi, no bo ja przeważnie usuwam pół komentarzy, które są związane z tym tematem, bo wtedy bezsensowny tylko spam idzie, nie?
No i... No... I wystarczy, że ludzie zobaczycie, przejrzycie te komentarze, nie mówię, bo to wam długo nie zajmie, ale jeżeli zostawicie łapeczkę pod tym komentarzem tej osoby jakiejś, na przykład, nie wiem, tam jakiś Iksiński to napisał, dajcie lajka pod tym komentarzem, jeżeli was to interesuje, to u Mikiego wypozycjonuje się u góry, czyli Miki w pierwszej kolejności zobaczy to.
Otóż to.
Będzie dużo łapek, Miki wam będzie odpowiadał jeszcze raz najwyżej, na samym początku następnego filmu.
Otóż to. No bo odpowiadać każdemu z osobna to nie jestem w stanie, ludzie, bo naprawdę to jest zbyt, zbyt dużo, no po prostu tak, zbyt duża ilość osób i jest to ciężko.
Duża już ilość osób.
Ale też prosiłbym, że jeżeli pytacie mnie o takie sprawy, to pytajcie też w drugą stronę, bo cały czas jak ja odpowiadać na to, to potem znowu wychodzi, że tylko winny się tłumaczy i tak dalej. No ale no nie tylko winny się tłumaczy, ludzie, tylko po prostu ja chcę być z wami na bieżąco i informować, żeby potem właśnie nie wychodziły głupie sprawy, jak takie, jakie ostatnio się wyczytałem w komentarzach, bo ja uważam, że to po prostu już jest głupia sprawa, nawet nie śmieszna, tylko to już jest żałosny, żenujący poziom tych widzów, którzy właśnie tak piszą. To, to nie są moi widzowie na szczęście, bo <laughs> akurat sprawdzałem kanał tego pana i nie był moim widzem, więc się chociaż tyle ucieszyłem. I mam nadzieję, że jednak ci, co mnie oglądają, są troszkę bardziej ogarnięci yy, i potrafią zrozumieć pewne sprawy, które wynikają i tak dalej. Yy, no bo naprawdę, no to, to, to ułatwi sprawę wam yy, i nam, więc no proszę was, jeżeli na przyszłość właśnie będzie się pytać o, o to, czemu nasz razem nie nagrywamy, co się stało, to po prostu wiedzcie, że jakiś film z wyjaśnieniami na pewno na kanale o tym był, a jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to pytajcie też innych, a nie tylko o to męczycie mnie, czy też Kazia, nie? No.
No, no, no bo też dostaję tego sporo.
A na szczęście nie mnie. Hmm.
No, na szczęście Mati Hera nie ma, nie ma Facebooka, to, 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 to nie ma życia, <laughs> hehe iks de.
<laughs>
Yy, a może sobie wezmę tu jeszcze żniwa zrobimy.
No pewnie.
Czekajcie, o, weźmiemy sobie masajcie. Dobra. Yy, ogólnie robię misję, tak właśnie tu przypomnę, na małych polach głównie, z racji tego, że robię na małych, żeby potem było je lepiej kupić, a wiadomo, że najpierw będę kupował te małe pola, yy, niż te większe pola, tak? No co jest chyba logiczne. Yy, więc no, no wiadomo, o co chodzi, tak? No teraz ogólnie plan, tutaj tak trochę teraz w odcinku, yy, plan na przyszłość teraz to jest taki, że będę musiał troszkę właśnie te misje porobić jeszcze, nawet poza odcinkami, żeby spłacić kredyt. Yy, naszym następną taką inwestycją jakby w przyszłość, tak w rozwój, to po prostu będzie yy, kupno pól, bo na razie sprzęt mamy, yy, ewentualnie będziemy, no wiadomo, no, zmieniać nasz park maszynowy, ale póki co yy, będę planował, żebyśmy w kolejnym odcinku mogli zakupić jakieś pole już, bo wykonałem dwa pola na sto procent na zielono, to znaczy, że zadowolenie tych ludzi tam już jest maksymalne i cena maksymalnie się zbiła. Yy, więc właśnie mam taki sam, jak zobaczymy, jak to wszystko wypali, jak to wyjdzie. W ogóle Kaziu, tak powiedz mi, wgrałem ten mod sieczki, jakoś mi nie działa.
No właśnie mi też nie działa, nie wiem czemu.
Ogólnie nie działa.
Nie wiem, ale to, to ciekawe ludzie, może ktoś z was ma ten mod sieczki, bo wyszedł taki mod sieczki, ale jego ma do mapy się przecież nie wgrywa chyba, co? No bo to było normalnie do modów do pobrania.
Nie, do modów normalnie. Tak, zawsze się do piętnastki dodawało z początku.
Chyba że się jakoś to może, no... Chyba że to jakoś może się wgrywa do mapy jeszcze, nie wiem, ale no był tylko taki plik do modów i tak se pobraliśmy tu w modyfikacjach, ale no jakoś tutaj nie widzę, żeby coś to działało, ale no, no nie wiem, nie wiem od czego to zależy, może tylko na mapach właśnie niektórych to działa, wiesz co, co mają wgrane już, więc to jest też bardzo możliwe. Yy, ale no, yy, ale słuchajcie, nie wiem, nie wiem, jak ktoś to ma, to może się na ten temat wypowiedzieć, nie Kaziu?
Dokładnie. Przy, ten, y, chociaż będziemy mieli po prostu wiadomo, że coś u nas nie działa, tak?
No, no, bo naprawdę, bo jest to, jest to ciekawa opcja. Yy, ciekawe jak to działa w sumie, no ciekawe jak to wygląda tak naprawdę, bo no nie widziałem tego, tylko na zdjęciach było, yy, ale no wiecie.
Mnie też to ciekawe.
Ogólnie dużo osób też pyta właśnie, tak już, jak już tak mówię dużo informacji, to jeszcze przypomnę jedną ważną informację. Dużo osób pyta, jak włączyć odbijanie się kogutów w znakach w otoczeniu po prostu, tak?
O Boże, kolejna rzecz.
Naprawdę, ale Kaziu, ja takie naprawdę taką głupotę, mam sto komentarzy pod tym, nie? I normalnie, dobra, odpowiadasz każdemu, odpowiesz tam części chociaż, potem trochę tam jeszcze ludzie pomagają, odpowiadają też, nie? Więc...
I tak tego połowa nie obejrzy, albo przeleci dalej i nie posłucha.
No, ale jakby ktoś właśnie teraz posłuchał, miał taki problem, to wchodzi w opcję i włącza taką opcję jak realistyczne światła, nie? Czy tam odbijanie się świateł jakoś tak.
No i to już wszystko.
I dzięki temu będzie miał realne koguty. No, dziękuję, tyle w temacie. <laughs> Dziękuję, dobranoc, nie?
I to by było tyle.
A ciekawe jakby kiedyś tak nagrał tak z pięć minut odcinka, a potem tak pierdzielił w ogóle w kółko to samo, ciekawe <laughs> czy się zorientowali. Nie, nie, nie no, jest część osób na pewno, no, która, która wiem, że...
Nie, jest spora część ogarniętych osób, która pilnuje na bieżąco tego, co się dzieje, więc yy, podejrzewam, żeby ci nie przeszło takie coś.
Tak, no. Wiem, no śmieję się, ale ogólnie dużo osób tak robi, nawet piszą, że na przykład, wiesz co, let's playa sobie włączają, na przykład sobie idą grać, nie wiem, farminga albo w coś, tak sobie po prostu słuchają, nie? Nie to, że oglądają.
No, no i dużo osób słucha, też to ty wiem, no.
No, no bo tak naprawdę, no to, no to co do oglądania jest, tak? No, no, no tyle, że ktoś chce kombajny mieć, wiadomo, można, ale no bardziej do posłuchania te let's playe są zawsze, nie? Jakby nie było, no to w sumie, no...
Czy vlogi, czy wszystko dokładnie.
No, zawsze sobie można posłuchać, tam ciekawego jest i można potem wyrazić swoją opinię, tylko pod-, podkreślam, trzeba obejrzeć najpierw cały film od początku do końca, a nie wyjmować zdania z kontekstu i potem pisać jakieś głupoty, albo pisać głupoty na tematy, na które nie ma się zielonego pojęcia i na tematy, na które nie wie się dosłownie nic, więc tak tylko ostrzegam, znaczy ostrzegam, no, no po prostu uprzedzam, tak, na przyszłość, że jeżeli ludzie nie macie pojęcia na jakiś temat, to najlepiej się proszę na ten temat nie wypowiadać. Tak samo jak was w szkole pani spyta, ile to jest dwa plus dwa, tak samo jak nie wiecie, to nie odpowiadacie, tak po prostu. Dobry przykład podałem, właśnie chyba trochę zły podałem przykład, co?
Chyba tak trochę słabo.
Kurde, Mati?
No nie wiem jaki przykład. To jest po prostu takie coś, że wszyscy idą za kimś, ktoś pierdolnie jakąś głupotę, a reszta to łapie i brną w to brną non stop i to się takie robi kurwa kółko.
I wychodzi na to, że to jest jednak faktycznie niby nieprawda, a wchodzisz w prawdę.
Nie, nie, nie. I wychodzi na to, że i tak kradniemy serię.
No. Jak nawet jak ktoś to powie jeden, to nie wierzy, ale jak powie to przykładowo dziesięciu i to jeszcze polajkuje jakiś głupi post, to reszta to pomyśli, że to prawda i tak to idzie w kółko.
Nie. I potem tych dziesięciu pisz, takie głupoty pisze, które nie są ten.
No, <laughs> myśli, że to prawda i wiesz.
No to mnie to w sumie śmieszy, jaka jest głupota ludzi, jak tak piszą, a nie mają pojęcia o tę sprawę. No, ja na przykład nie mam pojęcia na temat, na załóżmy związany z ogrodnictwem, i się nie wypowiada na ten temat, tak? No, a
Nie no, no wiesz to co robisz, a nie to, że kurde nie wypowiadasz się na tematy, o których nie masz pojęcia, tak?
A to mi się wydaje, że
Nie, nie strugasz tak jak niektóre osoby, że o, ja to wiem i to ten i tamto, tamto, a w rzeczywistości co się okazuje to no.
no, otóż to i to. Tak, więc, więc no, y, po prostu ja wam ludzie radzę troszeczkę pomyśleć najpierw i samemu dojść do pewnych wniosków. I tak, pomyśleć, pomyśleć na, y, nad swoim właśnie takim <laughs> pisaniem takich niekiedy bezmyślnych y, wręcz komentarzy.
do własnego zdania na czyjś temat. Taka mentalność chyba ludzi.
Tak, tak, Mati, no, no.
Głupotek.
Nie oszukujmy się też, że takie komentarze są głównie od y, młodszej widowni, no nie mam nic do, do młodszych, tak, no bo no, każdy był kiedyś młodszy i tak dalej, niekiedy też się zdarzały jakieś odpały i tak dalej, ale po prostu no przeważnie właśnie takie komentarze są od dzieci, od dzieci dosłownie, które tam mają po dziesięć dwanaście lat, no, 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 nie.
Nie no wiadomo, no. Ale zobaczysz, że po tym odcinku nadal będziesz miał pytania, bo połowa nie dotrwa do połowy odcinka.
Ja wiem, dlatego właśnie mówię, że to jest najlepsze, że nie obejrzy odcinka, a potem pisze jakieś bzdury, nie? Ale mówię, no właśnie widzowie, którzy są troszkę, no bym powiedział, dojrzalsi, no to bardziej ogarniają takie tematy, no jednak coś tam więcej, no, wysłuchają, wyłapią i po prostu troszeczkę piszą inaczej, tak? No a z takim dzieckiem, które ci napisze Miki, ty złodzieju i tak dalej, ukradłeś serię. No kurczę, to sobie nie mogę grać realnie, bo to kradnę se serię, nie? No, tak, to także...
Tak samo jak my nie możemy teraz pograć razem z chłopakami na nowej serii, która niebawem ma wystartować, bo ukradniemy.
Tak. A, zapomniałem, że jeszcze to pole ukradłem, właśnie, kurde.
Nie to kupiłeś, fucked up.
<laughs> Nie, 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 Kaziu, ukra- ukradłem jeszcze serię, znaczy odcinek z Topoli, bo, bo przecież ja nagrałem później dużo niż chłopaki, nie? No przecież to pole to kiedyś, no...
A.
No, no.
To pola wyszła drugiego dnia po premierze gry.
Co, co z tego, ale ja i tak, Kaziu, ukradłem ten pomysł przecież, no ja, ja już, ja już ukradłem ten pomysł od razu, nie? No, więc no.
Tak, chłopaki ci napisali, będziemy nagrywać ten, to i to i to, weź nie nagrywaj, a ty, a ja nie nagram, ja nagram.
Ta, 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 no.
No, więc, więc tak, dokładnie, no przecież co z tego, że, że ja miałem wcześniej odcinek, ale to jest nieważne, nie o tym tutaj <laughs> będziemy teraz rozkminiać, kto pierwszy nagrał to pole, no bo przecież daty na YouTubie to nic nie znaczą tak naprawdę, no bo co, co to znaczy data na YouTubie, tak, wydania filmu.
I ko- daty komentarzy też, bo...
Tak, no, no, no ale no, no to, to, to takie ciekawe właśnie się pojawiają, wręcz bym rzekł pomówienia, ale w sumie z jednej strony mnie to śmieszy, yy, a z drugiej strony troszeczkę, yy, no też mnie śmieszy, <laughs> bo pokazuje dopiero jak ludzie są yy, po prostu, no, no wręcz powiedział debilni, yy, no i takie gałgany po prostu, tak? O tak, żeby nie, nie, nie urażać bardziej yy, uczuć emocjonalnych Kazia.
Okej.
<laughs>
Dobrze, że się na chwilę wyłączyłem, że tak powiem.
Ty, ty, ty gałganie, ty. No my to nagrywaliśmy, o nawet, nawet leciało dwadzieścia minutek. E, troszkę może, może nie do końca powiedzieliśmy to składnie i ten, ale przynajmniej tak nagrywaliśmy, bym rzekł, yy, szczerze i co i jak, do, dokładnie, nie to, że tam sobie przygotowaliśmy, tylko po prostu mówiliśmy to, jak jest niestety, yy, i niestety sytuacja póki co się nie poprawia.
Proszę i od serca.
Mam nadzieję, że yy, po filmie chociaż troszkę yy, ktoś zrozumie to, a jeżeli ktoś nie zrozumiał tego, to niech sobie włączy ten film tylko cały i obejrzy sobie go dwa trzy razy. Poszuka na moim kanale innych filmów związanych na ten temat, bo w tytułach na pewno rozpoznacie, yy, który obejrzy też dwa trzy razy i po prostu mam nadzieję, że po takim obejrzeniu tych wszystkich filmów przynajmniej dwa trzy razy dojdzie do, yy, do właśnie takich wniosków, na których, po których będzie mógł tam wykształtować jakąś mniej więcej swoją opinię na ten, na ten temat, a nie wzorować się na głupocie po prostu innych ludzi, którzy y, po prostu nie znam się, to się wypowiem, tak? Jak tutaj, y, jak to mówią, więc tyle. No, więc ja wam ludzie dziękuję za ten odcinek, w sumie to by było na tyle. I co, do zobaczenia w kolejnym, do zobaczenia też niebawem w nowej, ojej, w nowej serii, która też niebawem na kanale ruszy, y, ale wszystko to będzie z czasem się pojawiało, więc ja wam dziękuję, do zobaczenia, na razie, cześć!
Siema.
Bye bye.